Siema. To jest film od dawna ogólnie. Ale co dzisiaj będziemy grać? No, może nie od dawna, bo dawno rzuciłem showcase, ale dzisiaj będziemy grać w pierwszą wersję Geometry Dash, jaka istniała. 1.0. Ja grałem w nią już trochę i mam jakiś progres na levelach, serio, to było 7 leveli dosłownie. Trial, który dzisiaj jest normalem, był harderem, jak widzicie. Jeśli sobie to, dobra, pokażę wam trochę gameplay, to znaczy się nie filmu, to zatem 1.0 wchodzi. No i no widzicie, no. Nie wiem dlaczego to nagrało, ale stwierdziłem, że trzeba nagrać coś takiego mega ciekawy styl. I ogólnie też dostałem przez to, bo Geometry Dash 1.0 był tylko na Androida. No i no, problem był taki, że ja mam PC, więc no. Serio, ja nie potrafię sobie tym harderem. Serio. O, dobra. Sorry za dziwny dźwięk troszeczkę. No. Ale no i też, wszystkie w tamtym czasie wyglądało tak. Był jeden kolor, no czyli nie dla nie, w sensie to tutaj widzicie, corner auta nie ma, nie można. Masz tutaj jakiś... Ale czemu na końcu jest back? Okej. Dobra. Dobra. No i widzicie, no. I mam specjalnego gościa. Mój brat. Hehehe, jednak go nie ma. Dobra, mamy tutaj Back on Track. Back on Track jest aktualnie chyba najłatwiejszym poziomem main levelem, ale w tamtym czasie było on trudny. Bardzo szczerze dziwne, chyba troszeczkę. Serio, trochę dziwne jest. Właśnie, nie wiem, no raptem kiedy raptem chyba no. Nie, to, ale super, super! Stary, nagrywam. Nagrywam. Powiem ci, na pewno, leci po mnie, no.
Tak, to było fajne. Tak, to było fajne. Nie, nie było Fioletowe, to tak, to tak, tak, ale trzeba 2, 1, o. Okej, super. Przeszliśmy back on track.
Tylko ciekawe, jak nagrywałem to z kamerki.
XD. Teraz
Niektórzy, bo oni nagrywają z kamerki.
ale ja nie potrzebuję tego wiedzieć. Nie potrzebne mi na razie jakby tego wiedzieć. Dobra, ja myślę, że
No czekaj.
teraz przejdźmy.
Ja nie światło na pierwszą drugą.
No wiesz, no bo da się tu iść spokojno. Tylko że tak coina go tam nie ma i bardzo łatwo się przy nim wysypać, no.
A tu? Co to robi jako Sepcia?
Jak tam miał coina. Jak możecie zauważyć, no.
Ja sobie
Jak
tu jest mój
możecie zauważyć, no. Same levele wyglądają tak trochę praktycznie tak samo jak dzisiaj. Tylko że no, jedną różnicą jest to, że...
tak, tak, tak.
Dobra, stary, nie gadaj takich tematów na filmie. No jak możecie zauważyć, no, wszystko to wygląda tak dziwnie. To jest fajnie. Czemu to Ronaldo ma dwa te spajki, skoro jest jakiś wyznają się, że mają nadal.
To nie dał.
Więc się da pójść spokojna, ale ja po niego nie idę, bo jeszcze się wysypię po raz trzeci. Julek. Kurde, Java mi wyskakiwał. A nie musicie znowu spytać mnie, czemu gram myszką, skoro normalnie nie gram myszką, no to dlatego, że mi po prostu nie działa Arrow. Działa.
Tam nie dało.
Jakby nie działa, jakby nie działa, no.
A to ci dało gwiazdkę.
Wyspy, dobra. Spróbuję coś polegać, to jest nie działało. XD! Zrobiłem właśnie 4 kolki.
Widzisz? Wiem, stary, ale nie musisz mi tego mówić. Ten skip jest tak śmieszny, co to jest? Dobra, dawaj normalnie.
Czyli tu nie było gwiazdek wtedy?
Tak. Ale był system takim, którym się wyróżniało, ale on miał tylko ringi, nie? Tylko mógł być tylko wyróżniony poziom, nie? Nie mógł mi, nie dało ci nic. Jakby nie mogłeś, nie było niczego, czego mogłeś zbierać tak naprawdę.
Co?
No, nie było sklepu, nie było orbów. W ogóle orby są takim 1.9, dalej nie było orbów. O kurde, już myślałem, że dedam, dobra.
Kiedy dodali?
Bodajże 2.0 lub 2.1. A.
Tak późno? Daj orby?
No. O stary, ja prawie dedam. Czemu ja gram tak słabo? Moim hardestem jest Deadlock. A to jest tylko Polar Guys.
Jest jeszcze na Nice Case.
A, i nie było tego przeklętego trzeciego coina, jakby ktoś pytał, bo ogólnie nie było coinów, więc no.
No, ale w ogóle czy Nexus jest moderatorem? Czy Elme moderatorem?
Nexus z moderatorem zwykłym. Ale to się w tej chwili nie znaczy, bo my gramy w Geometry Dash 1.0.
Kto jest Elme moderatorem?
Czemu ja mam wrażenie, że ten Polar Guys jest 10 razy trudniejszy?
A ci tylko Roftowi, ci tylko Roftowi jest.
Może dlatego, że te fizyki były trochę inne, ale no. A i tak gameplay RobTop był jakiś milion razy lepszy od przeciętnego levelu z 1.0.
Nie, bo są dwa Elme moderatory, Roftor i Wirpin.
Nie, jest dużo więcej. Okej.
A jacy? Nexus też powinien być, bo on to jest
Okay. Skraszowało mi grę.
Ja myślałam, że jest tylko dwa Elme moderatory.
Skraszowało mi... Czekajcie.
To całkiem...
Czekajcie, skraszowało mi grę, czekajcie.
O, jak ty to pobrałeś?
O, czekaj, musimy znowu zrobić tę przeklętą rzecz. Czyli musimy reinstalować bez stracenia danych, dlatego no. No niestety nie zapisało mi się, taki jest problem. No ale to 1.0 to już miało... A! Jak chciałeś zmienić kolorek, to nie działało. W ogóle niech ktoś mi wytłumaczy, jak się w ogóle korzystało z triggera, bo... O! Aha, nie mogłeś zedytować triggera, bo wywalało ci grę? What? Like, co to? Co? Takie dziwne. No ale to jest strasznie dziwne, no wywala mi, no. No kurczę, no.
Jezus, w sumie tyle brakowało rzeczy. Zaraz zróbmy tripy.
A to jest, a ci moderatory to oni rejtują.
Zróbmy.
To to i wy to powinni rejtować, ale
Ale ZP nie może rajtować poziomów.
Czyli on jest mega ważny postacią Geometry Dash.
No, jest.
To jest moim więc zabrał nie pój, ale to nie to są moderatora.
A, okej, czekajcie.
A to jest po prostu zwykłym moderatorem. Albo może Awanko to topa.
Okej, no. No.
Nie wiem.
Ech. Dobra, słuchajcie, to jak wejdziecie sobie w online level, to zauważycie, że nie ma tu żadnych.
Czemu?
Nie ma tu żadnych. Nie możecie też. Ja na przykład gdybyście chcieli, nie wiem, upload, chcieliby założyć konto, to nie możecie założyć konto, tutaj po prostu miałeś tu konto, byłeś green userem po prostu. Dobra, no to co się zapytać? Not download levels lately yet. Mega levels update 8.0. Okej, no i widzicie, no.
Ja do tego zbyt tak.
No i ogólnie rzecz biorąc, to takie to jest. Zaprezentuję wam jeszcze jeden poziom, którego jeszcze
Się by aby wejść to.
Dawnego top 1. Can't let go! Bum, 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 bum,
A ci wiem, czemu to było, bo to było insane.
Bum, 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 bum,
A czemu być aby base był harderem?
Bum, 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 bum.
To
Dzisiaj, serio, jak się patrzy na Dryjahta, który jest harderem, to ja naprawdę, to wydaje mi się, że ktoś, że serio, dzisiaj Dryad jest normalem. Can't Let Go to było insane'em, Jumper był insane'em, to był Insane to są jedyne insane poziomy, jakie mogę zagrać, no.
To był insane'em? No w sensie.
Chociaż tak naprawdę żaden z nich do dzisiaj nie został insane'em.
W ogóle to insane są Titless, no.
No Time Machine, no Time Machine.
No Finger Dash.
A takim, no wiecie, no.
Finger
Ciekawe coin tutaj istnieje, ale nie ma tam coina.
No to Finger Dash i Dash są takie poziomy, takie nowe, takie bardzo fajne. To ma to po prostu dam dekorację.
No, ale kiedyś nie było, ale nie było takiej, kiedyś takiej dekoracji do.
Jak to
No i kiedyś trzeba. Ten dark part był zmorem, jak A, nie!
No i tak takie pikselowe wyglądają tak fajnie.
85!
Czemu ci ty skotkę? Ty tam twoje skotki.
No
Tylko to co gra?
No dobra. Dzięki za oglądanie do końca. Zapiszcie, co chcecie. Jak widzicie, jak dojdziemy do 1.3, 1.9, to będą takie milestone, będziemy mieli specjalnie 1.3 GDPS, 1.9 GDPS i to, co nie patrzę, jest bezużyteczne. Dziękuję za oglądanie, pa.